Króciutko, witam Was serdecznie. Ot taki komentarz na Facebooku, na mój komentarz do posta Stowarzyszenia Iustitia znalazłem. Czyli każdy jest niewinny do momentu udowodnienia mu winy. No widać, że pan emeryt chyba nigdy w sądzie nie był i chyba nigdy prokuratura nie złożyła przeciwko niemu aktu oskarżenia i chyba nigdy nie doświadczył, jak funkcjonuje polski sąd i chyba nigdy nie doświadczył tego, jak dowody, jak stosowana jest swobodna ocena dowodów przez sędziów. Więc, drogi emerycie, jak się nigdy w jakiejś sytuacji nie było, to ja proponuję się nie wypowiadać. Celowo uciąłem imię, nazwisko. Bo to, co zrobiłeś, to jest zwykły bełkot. A na potwierdzenie wrzucę tylko dwa koronne argumenty w postaci nazwisk. Pan Kraska i pan Komenda. Im też udowodniono winę ponad wszelką wątpliwość. Pozdrawiam.